Czy to możliwe, że największa taneczna drama roku wybuchła, zanim jeszcze uczestnicy weszli na salę treningową? Dlaczego Mateusz Banasiuk publicznie podważy czciwość Emilii Komarnickiej, czy IQ takiego ukrywa gwiazda tańca przed widzami Polsatu? Czy parowanie aktorki ze Stefano Terrazzino to ustawka roku, skoro ta para występuje razem w spektaklach od lat? Internet huczy od oskarżeń o oszustwo, a Banasiuk dolewa oliwy do ognia, lajkując komentarze o kpinie i niesprawiedliwości. Mamy szczegóły tego konfliktu, który może zniszczyć reputację Komarnickiej jeszcze przed pierwszym odcinkiem. Przecież ona ze Stefano tańczy od dawna, wypalił jeden z internautów, a Banasiuk tym lajkiem potwierdził, to nie jest fair. Świat polskiego showbiznesu zatrząsł się w posadach, gdy Polsat oficjalnie ogłosił obsadę nadchodzącej 31. edycji Tańca z Gwiazdami. Choć na liście znalazły się takie potęgi jak Magda Boczarska, to uwaga wszystkich skupiła się na Emilii Komarnickiej i nagłym ataku ze strony Mateusza Banasiuka. Mateusz, który sam jest partnerem Boczarskiej i rzekomo namówił ją do udziału w show, nie zamierza biernie przyglądać się konkurencji. Gdy pod postem o udziale Komarnickiej zaczęły pojawiać się głosy o jej ogromnej przewadze, Banasiuk bez wahania zaczął lajkować najbardziej drapieżne komentarze punktujące brak uczciwości produkcji. Czy to strach o losy ukochanej Magdy, czy może sprawiedliwy gniew aktora, który zna branżę od podszewki? Totalna porażka autentyczności programu nastąpiła, gdy fani odkryli, że Emilia Komarnicka nie jest taką nowicjuszką, za jaką chciałaby uchodzić. Od 2023 roku aktorka gra w tanecznym spektaklu Kto ma klucz u boku nikogo innego jak Stefano Terrazzino. I jeszcze dostanie Stefano, z którym od lat tańczy spektakle taneczne. Mega niesprawiedliwe. Na starcie mają olbrzymią przewagę nad innymi, którzy po pierwsze się nie znają, a po drugie nigdy ze sobą nie tańczyli. Czytamy w jednym z komentarzy, które polubił Banasiuk. Sympatycznie? No na pewno nie dla reszty uczestników, którzy dopiero uczą się trzymać ramy, podczas gdy Emilia i Stefano mają już wypracowaną chemię i wspólne choreografię na koncie. Czy Zyryk Komarnicka Koś brała pod uwagę, gdy decydowała się na udział w show, wiedząc o swojej przeszłości ze Stefano? Aktorka próbowała ratować wizerunek, publikując emocjonalny wpis o powrocie do pasji. Taniec jest dla mnie arcyważny. To on zaprowadził mnie na scenę. Najpierw 2,5 roku temu taniec wrócił do mnie przez teatr dzięki Kto ma klucz i Stefano Terrazzino przyznała otwarcie. Ale czy to wyznanie uspokoiło nastroje? Wręcz przeciwnie! Internauci są bezlitośni, nazywając jej udział kpiną z formatu, w którym gwiazdy mają uczyć się tańca od zera. Katastrofa wizerunkowa wisi w powietrzu, a Mateusz Banasiuk, lajkując tę opinię, jasno daje do zrozumienia, po której stronie barykady stoi. Napięcie rośnie, bo atmosfera za kulisami Polsatu robi się gęstsza niż dym na parkiecie po pokazie rumby. Jeśli plotki się potwierdzą i Emilia faktycznie zostanie sparowana ze Stefano, widzowie mogą potraktować ich występy jako ustawkę.
Prawda o przewadze Komarnickiej jest brutalna, podczas gdy inni będą walczyć z tremą przed nowym partnerem, ona wejdzie w ramiona człowieka, którego zna od lat. Czy to fair wobec Magdy Boczarskiej czy innych debiutantów? Banasiuk swoimi lajkami rzucił wyzwanie produkcji i pokazał, że ten sezon będzie walką nie tylko na kroki, ale i na argumenty o moralności w showbiznesie. Prawda o 31. edycji Tańca z Gwiazdami wyjdzie na jaw już w marcu, ale już teraz wiemy jedno. Emilia Komarnicka ma przeciwko sobie nie tylko internautów, ale i wpływowych kolegów z branży. Czy jej talent i historia o porzuconej pasji wystarczą, by przekonać do siebie widzów mimo oskarżeń o niesprawiedliwy start? A może Mateusz Banasiuk swoimi drapieżnymi lajkami sprawi, że jury będzie patrzeć na Emilię przez wyjątkowo ciemne okulary? Jedno jest pewne, to nie będzie spokojny sezon, a kryształowa kula ma już teraz bardzo gorzki posmak. Żenada po prostu? Żenada, że w programie, który ma dawać równe szanse, promuje się duety, które od lat zarabiają na wspólnych występach tanecznych? Reagujmy i patrzmy na ręce produkcji, bo taniec to emocje, ale i zasady, których nie wolno łamać dla zasięgów. Czy Emilia Komarnicka udźwignie ten ciężar krytyki, czy może Stefano Terrazzino będzie musiał się gęsto tłumaczyć z tej współpracy? Prawda o ich tanecznym kluczu może okazać się gwoździem do trumny ich popularności w tym programie.